Wiesz?
A co tam Lanek robi?
Wszystkie ręce do góry!
Nie wiem. Łapy, łapy!
Yo, yo, yo! My dasz radę? Yo, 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 yo! Na początku trzeba się przywitać, gdzie wasza klasa? Przedstawiam Pukuś Babinci, pies Pueblosa i pies Białasa, kurwa! Ja pierdolę, wszystko jest rozpierdolone!
Hał, hał! Przestraszyłeś się mnie?
Jeszcze wy.
Dobra, kurwa, robię wam tutaj nierząd. Kiedyś hotel Mafia, teraz schronisko dla bezdomnych zwierząt. Ej, yo, to do twojej maniury. Widoczna z każdej strony, tak jak Pałac Kultury. Yo!
Obrażasz sokoła i gadasz bzdury. Pierdalam ci się w wejście.
Czekaj, Lanek, czekaj.
<laughs> Lanek co się wpierdolił.
Bez kitu chyba masz, kurwa, autyzm. Yo!
A ty bez kitu chyba walisz dopalacze. A jak zobaczy to twój szef jutro, to zmienisz kurwo pracę.
Dobra, zamknij mordę jebany cwelu, a to jest każda kurwa nowa płyta SBM-u!
<laughs> Fajnie, fajnie!
Oho!
Yo, yo, yo!
Kiedyś jarałem białasem solarem i zamknij mordę, teraz jest kurwa Nypel i młody Kordel!
I tak kurwa, Bigu, SBM, Stowarzyszenie Byłych Muzyków.
O kurwa! O kurwa, o kurwa!
Przejście, przejście!
Cała sala ręce w górę, teraz jest hip-hop. Pokażemy kurwa co to jest dziwko. Yo, yo. Lanek się tu wpierdala, to jest ten wybrany. On tu przyszedł obsrany, dlatego jest kryształem naćpany. I w tym
Oj.
Oj, jest niedobrze.
Ja tu się wpierdalam, Lanek nie policjant.
Ale chujnia jest.
<laughs> Tomek Fornal!
Fornal wjebany w gadkę.
Jesteś kurwa boomerem, jakbyś był na naszej klasie.
Mnie też lubią tam wpierdolić, wiesz?
W wyższej klasie, bo mam wyższą od ciebie
Ty wuja musisz być.
I to ja mam rację, jakbym podbił Polskę i Francję. Więc Pukuś, zamykasz ryja, to jest Lanek.
Ej, siema, oglądacie tą bitwę o południe?
No oglądamy, oglądamy! Pull up, kurwa!
Fajne? Fajne?
Wiesz, że cię kocham, ale skończył
Ja lubię oglądać tą bitwę akurat.
Ty, czekaj, czekaj, czekaj. Ale oni to pisali 2 miesiące, nie? Oni to pisali Oni to pisali 2 miesiące!
Czy chcecie
2 miesiące to pisali, my nie pisaliśmy nic!
Freestyle czysty, hip-hop łapy!
Ej, ej, ej!
Yo, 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 yo! Lanek, przedstawię ci ich, to jest I Flap. Miał być wcześniej koziołek, ale Pukuś go zjadł.
<laughs>
Co jest kurwa grane? Ej stary, już jest pozamiatane. I to jest tak fajnie sobie na bicie seplenisz ziomuś. To jest w wini, przecież miałeś zostać
A będzie Meduska dzisiaj?
No i Esa!
Co będziemy?
Meduska czy będzie? On to jeździ na takie eventy.
Nie, Nolif będzie.
<laughs> No, Oliw!
Rap to rap, nie?
Właśnie tak! Kiedy wchodzę, no to kurwa daję rap! Jest tutaj...
A na końcu będzie opcja nara!
Okej.
Pakuj ci wasa pod pachę i wypierdalaj!
Okej.
Ale kurwa ich zjedli ogólnie.
Ale to jest dobre, że tacy ludzie przychodzą.
Wpierdolili ich.
Kurwa, to są pancze?
To jest...
Uciekł! Uciekł obsrany! A my... Ja pierdolę!
Dobrze, że tacy ludzie przychodzą, bo zawsze jest, wiesz, to jest jakiś...
Lanek! Lanek, powiem ci tak, to są kurwa punche. Zróbcie hałas!
A ten Alanek jest tam, kurwa, zjarany w chuj.
No zjedli.
Wielki